Mili Państwo, rozluźniam węzeł i rozpinam guzik pod szyją w Światowym Dniu Bez Krawata. Z rozpędu powiedziałbym, że bez Chorwata czy Kroata, bo właśnie chorwaccy najemnicy w trakcie wojny trzydziestoletniej przed czterystu laty zwracali na siebie powszechną uwagę, zdobiąc się pod szyją jedwabnymi chustami. I tak się to spodobało, że te chusty, coraz cieńsze i wydłużane ku dołowi, rozpowszechniły się na całym Zachodzie i stosowane bywają w sytuacjach oficjalnych jako z jednej strony wyraz prestiżu, którym cieszy się osoba pod krawatem, a z drugiej strony jako sygnał, że oto mamy do czynienia z sytuacją oficjalną, ponieważ na tej czy na innej uroczystości, na zebraniu, wszyscy są pod krawatem. Krawat zstąpił także oczywiście do kultury popularnej, która powiada ironicznie: na szyi krawaty, a w koszuli same łaty, co jest zaadresowane do osób, które za wszelką cenę pragną zadać szyku, a nie mają ku temu podstaw. A poza tym klasyk powiada w kwestii klienteli wielkomiejskiej kawiarni: trzeba dać napis, żeby wpuszczać tylko w krawatach. Klient w krawacie jest mniej awanturujący się. No i wszystko jasne. Historia domaga się, by przypomnieć, iż to właśnie drugiego czerwca tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku po raz pierwszy w kościele podczas ceremonii ślubnej w angielskim Tiverton wykonano marsz weselny Feliksa Mendelssohna. Spodobało się ogromnie, ale też zaraz zaczęły się kłopoty. Marsz wieńczył bowiem ceremonię ślubną, a przecież nie był ani utworem liturgicznym, ani nawet religijnym, więc w żadnym razie nie powinien być wykonywany w kościele. Z czasem na szczęście doszło do kompromisu, takiego oto, że po części liturgicznej, po rozesłaniu wiernych, następuje ten delikatny moment, kiedy święte już się skończyło, a świeckie jeszcze się nie zaczęło i wtedy właśnie wybrzmiewa ów słynny marsz Mendelssohna. Na świeżo podobne problemy ma dziś pieśń Leonarda Cohena pod tytułem Alleluja, która pieśnią liturgiczną, w sensie ścisłym oczywiście nie jest, a przecież bywała często zamawiana przez pary wiążące się węzłem małżeńskim przed ołtarzem. Co do obecności tej pieśni w trakcie ceremonii ślubnej trwają właśnie rozmaite kontrowersje, które zapewne za jakiś czas rozstrzygnie definitywnie Sobór Watykański trzeci. Od ślubów przechodzimy gładko do pogrzebów, ponieważ to właśnie drugiego czerwca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku pisarz amerykański Mark Twain, poruszony pogłoskami na temat swojej śmierci, opublikował na łamach dziennika New York Journal sprostowanie, które brzmiało: wiadomości o mojej śmierci są znacznie przesadzone. O, o mojej też, Wiesław Kot.